Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z rozgrywki naszej dzwoneczek. E, witamy się na ten moment w domku i z ciążą, która ma aktualnie progres poród za. Mm, troszeczkę przegrałam, w sumie chyba dwa dni simowe tak naprawdę. Nic tutaj się dużo nie działo, nie żeby coś. E, po prostu chciałam przegrać tą ciążę, żebyśmy mogli właśnie w tym odcinku już poznać nowego członka rodziny. Dobrze, dzwoneczek, moja droga, ja bym chciała, żebyś ty się przebrała w ten oto strój. I one w ogóle jakieś słabe ma te niektóre nastrojniki, także chodź, mój drogi, tutaj troszeczkę pogadaj z tą swoją dzwoneczek.
Wow.
Poproś o to, to czekaj, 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 co tam było?
Domi Yes. Shulfis.
Ej, widzieliście? Czekaj, towarzyskie. <clears throat> Poproś Simkę o, a, o wchłonięcie tych emocji. Nie, nie, tego to nie robimy na pewno. Nie wiem, pochwal jej jeszcze wygląd i w sumie ty też musisz się zająć sobą. Obejdziesz dzisiaj do pracy, czy nie? Nie, dzisiaj ma akurat wolne. No to w sumie nawet i dobrze, bo sobie będziemy rozwijać te jego umiejętności, których potrzebujemy. Natomiast właśnie dzwoneczek, chodź kochanie moje drogie tutaj. Podleć sobie tutaj i odzyskaj siłę. Ogólnie tutaj kilka takich... Um, Pamiętacie, jak Piotruś nasz zbierał sobie tutaj mm, te rośliny, nie? To ja po prostu stwierdziłam, że pozbieram te produkty z jego wyposażenia i dla do wyposażenia dzwoneczka, że tak powiem. I dzwoneczek się tym zajęła, posadziła nam tam kilka nowych też rzeczy, ale też kilka rzeczy się powtarza. No i tym będziemy musieli się ogarnąć, że tak powiem, bo ym, tak jak ustalaliśmy w sumie, czy ja ustalałam, że chciałabym mieć każdy po, jeden, po jednym produkcie, że tak powiem, z każdego rodzaju. To nie, nie, że kilka tam. A na ten moment się troszeczkę to yy, pomieszało tam. Także chodź, mój drogi, zbieraj sobie tutaj jeszcze coś, może znajdziesz dla naszej dzwoneczek. Natomiast, kochanie, ty moje najdroższe, mm, nagły stres, wyczuj rośliny, manifestuj nasiona, proszę cię bardzo.
Ayabo Dashimo.
I czy trzeba tutaj coś robić z tymi? Przepędź chochliki. O, i właśnie jeszcze te chochliki, kurczaczki. To też nie jest y, nic fajnego, jakby nie patrzeć. Co tutaj mamy? Begonia. O, begonii chyba nie mamy, także chodź, moja droga, posadź sobie. O, banana na pewno mamy. Czy wiśnie mamy?
Drzewo rosnowo. Nie, chyba nie mamy, dobra. Czyli wisienkę też byśmy tutaj sobie gdzieś zasadzili. Choć moja droga, zajmuj się tym. Natomiast całą resztę... O nie, jeszcze tego nie mamy. Dalia. No to tego to zdecydowanie nie mamy, a resztę już w sumie mamy, także możemy sobie posprzedawać. I zobaczmy, bo ona ma punkty umiejętności do wydania. Tu widzę, że nic fajnego nie możemy kupić. Musimy odblokować sobie tą promieniującą, to sobie kupimy coś lepszego. E, czy coś możesz tutaj zrobić? Nie. No dobra. E, użyj umiejętności nagły wzrost trzy razy. Okej, chodź moja droga.
Goya.
Nagły wzrost.
Oga. Oh, Kinaya.
O, <laughs> się zrobiło w ogóle teraz zielono, mama mia. E, chodź moja droga, czy ty... A nie możesz pewnie tego zrobić, także musisz odzyskać siłę emocjonalną. A ty co? Chodź, posprzedajesz wszystko w sumie. E, I chciałabym... O, nasza koleżanka idzie. Super. E, co tu masz fajnego? Tutaj nic nie ogarniamy, ale... Aptekarstwo chciałabym, żebyś się tym zajął i rozwijał sobie to. Potrzeby. Towarzystwo masz takie jakieś słabe. Coś ci spada to towarzystwo szybko, nie wiem czemu. Chodź moja droga, podleć sobie tutaj i wróżka, mm, nagły wzrost.
Pukanoi with.
I co?
Ooh.
Spełniona aspiracja. Dzwoneczek rozsiewa szczęście, harmonię i zdrowie, gdziekolwiek się pojawi. Kiedy ktoś poprosi o pomoc, nigdy nie odmawia. Zdobyta cecha, szczęście i harmonia. Simowie posiadający tę cechę zyskują premię do związków z innymi wróżkami oraz lepiej zaspokajaną potrzebę zabawy, gdy prowadzą innych simów przez życie wróżki. E, tak. Ich potrzeba zabawy jest też zaspokajana, gdy wykorzystują swoje umiejętności wróżki do leczenia dolegliwości, doprowadzania roślin do rozkwitu, wywoływania nagłego wzrostu pobliskich roślin lub wywierania pozytywnego wpływu na związki. Okej. Mhm. Okej. Natomiast to tutaj. Wylecz lub nałóż dolegliwość, by nałożyć dolegliwość na następujących simów trzy. Zmień powodzenie następującej liczby simów, manipuluj następ... To też zrobimy sobie. W sumie tą wróżkę niezgody. Chciałabym, żeby ona była wróżką w sumie wszystkiego, ale to na spokojnie, jakby mamy na to czas. Możemy powoli się przygotowywać na, na poród, jakby nie patrzeć. Moja droga, chciałabym, żebyś popodlewała od razu cały też ten teren. No i miałam zmienić to jeziorko i oczywiście zapomniałam. Chodź, bo ktoś przyszedł w ogóle do nas.
Ah.
E, możemy sobie tutaj z nim pogadać.
Ah.
Nie wiem, ciesz się nastrojem. Wspieraj walce z zarostem. Okej, niech tak będzie. E, I mój drogi, choć będziesz musiał tutaj rozwijać dalej te mm, umiejętności. Zbieraj rośliny, zbieraj składniki aptekarskie, zbieraj tutaj. Niech on po prostu wszystko zbiera, co tylko i wyłącznie może. A ty co masz? Ból pleców? No ja wiem, wiem. Jeszcze trochę już urodzisz i będzie święty spokój, miejmy nadzieję. Na jakiś czas. <laughs> E, zbierz rój i sprzedaj miód. Jak możesz, moja droga. Co tam? Coś tutaj jakiś dziwny nastrojnik był. Odmłodzenie? Ej, myślałam, że już nam odmłodziło naszą dzwoneczek, ale chyba nie o to chodziło. Mm, buduj więź, możesz budować więź w sumie. O, twój znajomy przyszedł jeszcze do nas. Fajnie, fajnie. Ej, możesz jeszcze ten rój zebrać? O, to jest bardzo nam potrzebne w tym momencie, bo chciałabym zapylić.
Beeksies. Skibberao. Wibney.
O, w ogóle on pomaga nam w ogrodzie. Niech sobie pogadają w sumie razem. Ty, mój drogi, chodź zbieraj rośliny tutaj. Proszę cię bardzo. Może coś jeszcze fajnego wynajdziemy, mam nadzieję. W ogóle jestem ciekawa, czy,
Apar
czy, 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 czy ta Simorośl, w sensie z niego, to to zejdzie, czy nie zejdzie.
Bar. Seneke Belindi.
On będzie już na zawsze Simoroślą.
Olivar.
A czekajcie.
Mimlet Sabricia.
O nie, czyli jeszcze tylko dwa dni i chyba się skończy Simorośl.
Pleb.
No dobra, no dobra, niech będzie i tak.
Seneke Shamagra Brahe.
E, rozmawiaj o ulubionym roślinnym dziecku.
Garul.
What the fuck?
Um.
Okej. Nałóż częstotliwość, wchłoń emocje towarzyskie. Zalej śmiechem.
Oh.
Benar Pelka. Bikopsa.
Oh, Senzen. Ah.
Bologna Pogim.
Co to jest? Jak to wygląda?
Num. Bufus.
<laughs> Okej.
Invictus!
I chyba poprawiliśmy humor mu właśnie w ten sposób. Okej, fajnie, fajnie. O, przyszła do nas nasza e, w sumie przyjaciółka. A czyli, o, widzę, że coś tu się wydarzyło, że nie mają cech. Okej, w sensie relacji.
Sus. Fin.
Dobra. Zachęć do sprawdzenia dziecko, jak kopie.
Dabishi Slekum.
Nie wiem, pogadajcie sobie, macie na to
Kuya. Yimbana Pelvin.
sporo czasu aktualnie. O, możesz odczytaj aurę.
Bay.
O, zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. A tobie jak idzie? Tobie chyba idzie dobrze. Zbieraj tutaj. Musisz sobie rozwijać te umiejętności, które już masz. Życie w zgodzie z naturą, szósty poziom. Także nawet spoko, jakby nie patrzeć.
Floopy.
I co tam?
Oh, and
Żołądź?
Flish? Hando.
Gdzie jest ta żołądź? Aha, okej. Czyli to są jako te składniki całe, z tego co rozumiem. I fajnie, fajnie.
Toy Skiba.
Żabi bakłażan jeszcze. Okej. O, ten też idzie chyba do domu.
Dag dag.
Moja droga, jak tam się czujesz? Zastanawiam się, o której w sumie ona zaszła w ciążę, ale nie pamiętam. Totalnie. O, ona tutaj sobie siedzi i gada z tymi naszymi roślinkami. A co ty tutaj masz w ogóle zrobić? Budź u innego sima obawę przed magią. O mój Boże, to może być trochę niemiłe chyba.
Join Limla?
Nałóż dolegliwość.
Kipaya.
Mm, magnes na powodzenie. O, proszę cię bardzo.
Tumu. Wazaru, Jongi.
I co? Zadziałało?
Bifala Narble. Vinvet. Yibs.
Hmm, i trochę dziwne, bo jakby...
Ulak Shusha. <laughs>
Wylecz dolegliwość.
Oh, Bakinja.
O. Okej. O, zobaczcie! Dojrzewająca wróżka osiąga ostatni poziom i staje się promieniującą wróżką piątej rangi.
Uchima Lolarga Slumham.
Dzięki czemu otrzymuje punkt umiejętności wróżki.
Bima the boy. Ribaza. Wesabu Ukinik.
Mm. Powołaj gnoma do życia, wpłyń na odczucia oraz może przemienić w wróżkę innych simów.
Pow! Grinoi Foibi Basu. Crazy.
Okej, ej, fajne. Dobra, czytamy, co to za cechy, bo mamy trochę punktów do oddania. Ekspercka regeneracja, okej. Energetyczny sen, przemień we wróżkę, o to na pewno chcemy. Płynne odczucie. Hmm. Postaż innego sima? Przyspieszyć mogą upływ czasu. Ej, to jest dziwne. Przywołaj gnoma do życia. Wow, ej, to chcemy. To zdecydowanie chcemy, ale jeszcze mamy dwa punkty do wydania. Mm, to ekspertka, ekspercka <laughs> regeneracja. E, pochłanianie zła. Pochłanianie dobra. Hmm. Dobra, zostawię sobie ten jeden punkt umiejętności.
Dalbo Bempi Guas.
E, jakby nie patrzeć.
Hey! <laughs> Davishi Fleckum?
I co, moja droga? Chcę to zobaczyć, jak to wygląda.
Oh?
Szczęście, harmonia w głąb Everdew. Okej, wpływ wróżki. Hmm. Zarówno tak jak... Okej. A jak mam przyznać tego gnoma całego? Podleć tutaj? Nie, to nie, to nie. Ale poczekajcie, wejdę sobie do trybu budowania i wpiszemy sobie gnom.
Um, wydaje mi się, że to tak powinno działać, że właśnie sobie damy takiego sztucznego gnoma i ona go ożywi. No ale nie wiem. Zobaczymy zaraz. No dobra, tylko musimy sobie wybrać jakiegoś fajnego gnoma. Mm. <laughs> Nie wiem, czy to musi być jakiś konkretny gnom, czy coś. Wydaje mi się, że nie. Ale o, ten jest fajny. Proszę cię bardzo. O, o taki. Zaraz zobaczymy, czy będziemy go przywrócić do życia. O! Powołaj gnoma do życia za pomocą magicznego pyłu. A, pięć porcji magicznego pyłu. No dobra. To moja droga, strzep z siebie, że tak powiem, pył. Mm. Proszę cię bardzo. I gdzie ten pył? Masz go w wyposażeniu? A, masz cztery. Dobra, to jeszcze trochę, choć nie wiem, yy, tutaj może do tego naszego domku. A ty co tutaj robisz w ogóle? A, gadasz sobie z tym naszym kolegą. Proszę cię bardzo, jeżeli masz taką ochotę, to to rób. I mamy dziesięć. Okej, to chodź, mój drogi. Przywołaj w celach naprawczych, ochronnych, ogrodniczych, porządkowych. Nie, chciałabym w ogrodniczych. Uwaga.
Kimalu, Durfna. Uh. Oh. Unkizanorb.
Okej.
Tiru.
Ej, ale myślałam, że on będzie się <laughs> ruszał. Opowiadaj dowcipy.
Domsabuna, Arps, Aga Aga.
Mm, uspokój gnoma. Ej, gdzie on jest? Okej. O, tu jest. O, oh my god. Zobaczcie, on się będzie zajmował tym naszym ogrodem. I w ogóle, what the hell się tu właśnie wydarzyło? Ej, super to jest. Chodź, moja droga, zaczaruj roślinę. Myślałam, że wiecie, że to będzie działać w ten sposób, że on po prostu będzie się <laughs> ruszał i chodził. No ale cóż. Chyba nie tak to będzie działać. Wróżka, manifestuj nasiono, proszę cię bardzo. Magiczna fasolka nieswojości. Czy to można zasadzić? Nie można. Ale zobacz, w ogóle... <gasps> Rzadkie rośliny? O, wow. I co? Mamy jeszcze magiczną fasolkę rozgniewa. Jezu, ile on w ogóle nam tutaj tych paczek daje na tą parcelę. Jeszcze ja nie narzekam. Mega fajnie, ale fajnie, fajnie. Naprawdę będzie się zajmował naszym ogrodem. On się będzie rozwijał, także akurat to jest totalnie na plus.
Ciekawe, czy możemy mieć jeszcze więcej na przykład. Owuluj wszystko. O, proszę bardzo, chcę owulować wszystko. Mówię, Jezu, w ogóle jak wygląda pięknie ten ogród. Co tu się wydarzyło? Wow. Ja rozumiem, że tak będziemy sobie teraz otwierać cały czas te paczki. No mam nadzieję, że to nie będzie cały czas, nie żeby coś. I krowokwiat. Mamy krowokwiatka. E, posadzimy sobie go tu. Proszę cię bardzo. Zasiej. Niech sobie nam krówka, że tak powiem, rośnie. Podlej teren. Jeszcze nie wiem, czy widziałam, ale kwiat śmierci. Okej. To już jest e, poważna sprawa. Mamy jedno właśnie z tych trudniejszych mm, roślin. Chodź, pielęgnuj naturę.
Torb.
I co? Idziecie spać w sumie, bo widzę, że jesteście zmęczeni oboje to bardzo. Choć błyskawicznie sobie tutaj podleć. Piotruś, natomiast widzę, że ty potrzebujesz jeszcze się nawodnić. No i dopiero pójdziesz sobie spać. A my, moi drodzy, widzimy się w sumie rano. Uwaga, uwaga, zaczął się właśnie poród w tym momencie. Mm. Zaraz sobie pojedziemy oczywiście do szpitala, zobaczcie. Um, dziecko się rodzi, także proszę cię bardzo, moja droga, idź urodź dziecko w szpitalu. Wyślę ją w pojedynkę ogółem, ale to temu, że mam mod na poród, a nie chce mi się po prostu kilka <laughs> godzin się z tym wszystkim męczyć. Więc niech ona sobie po prostu idzie i na spokojnie urodzi, a my poczekamy. Chłopiec, okej, dobra, to czekajcie, ja sobie szybko wybiorę jakieś imię. No dobra, w sumie to wybrałam dosyć nietypowe imię, bo wybrałam imię Lavender. Oj, coś zepsułam mnie tu. Um, to jest ogólnie lawenda, <laughs> jakbyście nie wiedzieli. Um, stwierdziłam, że fajnie tutaj nawiążę, że tak powiem, do całej naszej rodzinki magicznej. I właśnie takimi imionami będziemy nazywać nasze dzieciaczki. Gdzie jest nasz... O, cześć słodziaczku. Chyba jesteś magiczny, prawda? W ogóle nie, że coś, ale ja myślałam, że on będzie niebieski. Przysięgam. Przysięgam, że myślałam, że będzie niebieski, ale okazuje się, że jednak... Boże, niebieski i zielony jak tata, nie? No bo tata jest simroślą aktualnie. No w sumie ciekawe, czy to się później zmieni. Dobra, zostawmy sobie tę kołyskę. Widzę, że mod mi się zepsuł niestety. E, mamy synusia, Lawendera. Ciekawe właśnie, czy mm, będzie on wróżką, czy raczej będzie to bobas, że tak powiem, e, Niemagiczne, o. W ten oto sposób. E, natomiast, moi drodzy, my w tym oto sposobem będziemy sobie kończyć ten odcinek. W następnym odcinku troszeczkę więcej się będzie działo, także zachęcam do oglądania. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. No i cześć.